Yeah. Ciepłe lato, wróć do mnie. Chcę mrużyć oczy, patrząc się na słońce. Hej lato, no weź wróć do mnie. Zakręcam już butelki nieoderwalnym korkiem. Hej lato, weź proszę wróć do mnie. Kalesony chcę zdjąć, kalesony chcę zdjąć. Minus osiem to systemu błąd, minus osiem to systemu błąd. Hej lato, przyjdź wreszcie. Chcę widzieć ciało jej, jak opina się na sukience. Lato, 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 niech zapłonie w plenerze trawa. Hej słońce, za każdy promień swój dostaniesz brawa. Absurdalne dawki witaminy D zamawiam. Oczy dookoła głowy, wizualna strawa. Sukienki, topy i bluzki bez ramion. Kelnerzy i kelnerki między stolikami robią slalom.
Lato, gdzie jesteś? Halo?
Wołam cię przez megafon, przyjdź do mnie, no weź, weź lato. Chcę widzieć roześmiane słońcem twarze. Chcę trzymać cię za rękę i iść w parze. Zniosę nawet te bzyczenie komarze, tylko weź lato, wróć do mnie, bo, bo, bo chcę w końcu zdjąć kalesony. Chcę w końcu zdjąć kalesony. Chcę w końcu zdjąć kalesony. Na trawie się położyć i jarać gibony, jarać gibony. Lato, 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 powtarzam jak obłąkany. Wróć do mnie, coś zajaramy. Idę ulicami, widzę lożki, zdrowe ciuchy, tak jak lubię, obcisłe i kolorowe, jak leginsy na dobrej pupie, no to love. Oparłby mi tą i tą o kuchenną zabudowę. Z buta jestem, więc obcinam jak zawodowiec. Może nie Leon i nie ze mną akordeon, ale widzę te oczy zielone jak neon, więc ho. Weź, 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 zajaraj ze mną gandzie. Zrzućmy ubrania i polećmy po bandzie. Weź, weź, zajaraj ze mną gandzie. Puszczę cigaretę z after sex, będzie fajnie. Pika, pika, będzie pikantnie, więc przyjdź i zajaraj ze mną gandzie. Ty w moich oczach jesteś jak dwudziestego kwietnia. Ty w moich oczach jesteś ledwie pełnoletnia. Każdy skrawek ciebie jest kanonem piękna. Weź, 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 zajaraj ze mną, Ewka.